Dzień dobry, witajcie. W dzisiejszym filmie opowiem Wam tylko o jednym zapachu. Rzadko się to zdarza u mnie na kanale, ale zapach jest nie byle jaki, bo bardzo długo na niego czekałam. No myślę, że ponad rok. Ale koniec końców udało mi się go kupić. To znaczy teoretycznie dostałam go od męża na Dzień Kobiet, czyli tak jak to u nas wygląda, ja zamawiam, mąż płaci. Bardzo nam się ten system sprawdza, obydwoje jesteśmy zadowoleni. A co to za perfumy, na które tak długo czekałam? Jest to Al Rayyan od Attar Collection. Perfumy, które są na rynku od 2015 roku, czyli już 10 lat. Natomiast jest to inspiracja innymi perfumami, mianowicie Bal d'Afrique od Byredo. Mam jeszcze jedne perfumy inspirowane tamtym zapachem i myślę, że jest im bliżej do oryginału, mianowicie jest to Be Afrique od Flavii. I patrząc na nuty, Be Afrique to jest idealny klon tamtych perfum. Natomiast Al Rayyan ma sporo perfum słodszych, takich kandyzowanych i dlatego tak bardzo mi się podoba. Gdy poznałam te perfumy, od razu wiedziałam, że będę chciała je mieć. Natomiast sama bym po nie nie sięgnęła, ponieważ nie podoba mi się flakon. Ja nawet nie mogę powiedzieć, że on jest brzydki. On dla mnie jest po prostu paskudny. Ja tak nie lubię tych blaszanych puszek. Zauważyliście, że nie mam ani jednego zapachu od Montale? No właśnie dokładnie z tego samego powodu. Takie flakony kojarzą mi się po prostu ze środkami zwalczającymi owady. Muchozole, brosy i te inne. Dla mnie flakon musi być ładny, lubię jak jest przezroczysty, a jeśli nie jest, to niech on chociaż będzie szklany. Takim blaszakom mówię kategoryczne nie. Jak w takim razie doszło do tego, że poznałam te perfumy? Otóż dostałam paczkę od Agaty. Myślę, że to już minęło ponad rok na pewno. Agata ma bardzo dużą kolekcję perfum, lubi perfumy niszowe i przysłała mi wiele pięknych zapachów. Natomiast zakochałam się od razu w tych. Jak tylko nałożyłam na rękę, wiedziałam, że to będą moje perfumy. Zaczęłam szukać w internecie, no i okazało się, że niestety, ale tych perfum nie ma. Są niedostępne, natomiast te flakoniki, które można kupić, jeszcze jakieś niedobitki, kosztują ponad 600 zł. Została we mnie jeszcze jakaś resztka rozsądku i stwierdziłam, że mimo, że bardzo mi się podobają, to 600 zł za nie nie zapłacę. Ale tutaj do akcji weszła nasza Gosia. Śmiejemy się, że jest agentką do zadań specjalnych i rzeczy niemożliwe załatwia na pojutrze. Znalazła mi dziewczynę, która miała w ofercie 10 ml właśnie w tym flakoniku. Skontaktowałam się z nią i kupiłam te perfumy. Bardzo je oszczędzałam. 10 ml ulubionych perfum to jest nic, a one pachną po prostu przepięknie.
Jaki to jest zapach? To są perfumy słodkie, tropikalne, cytrusowe, pudrowe i kwiatowe. Otwarcie mają właśnie takie słodko-cytrusowe. Tu jest bergamotka, tu jest mandarynka i jest mango, ale w wydaniu takim soczystym i dojrzałym. Nie bardzo przepadam za mango w takiej postaci jeszcze zielonej, ale to mango dojrzałe pachnie rewelacyjnie, szczególnie latem. Gdy się wącha te perfumy, to ma się wrażenie, że one musują, a im jest cieplej, tym to musowanie jest lepsze i bardziej przyjemne, bo nie powiedziałam Wam jeszcze, że te perfumy najładniej pachną latem. A im bardziej te perfumy się rozwijają, tym stają się bardziej słodkie, bardziej pudrowe i fiołkowe, ale ten fiołek to nie jest nutka taka, jak kojarzymy z Insolence. To jest taki zielony fiołek. Ale najładniejsza w tych perfumach jest baza. I za to te perfumy lubię najbardziej. Ona jest nadal cytrusowa, ona jest nadal musująca, ale dochodzą takie słodkie, kandyzowane nuty, ponieważ tutaj jest róża i rachatułkum. I mnie to się kojarzy właśnie z różanym rachatułkum. Jadłyście kiedyś? Kiedyś szwagierka przywiozła mi z wakacji właśnie różane rachatułkum, jak ono pachniało. A jakie było dobre. Ale niestety paczuszka była mała i szybko zjedliśmy. I właśnie tych kandyzowanych nut brakuje mi w tych perfumach. W Be Afrique, bo wtedy, gdy myślałam, że nie kupię sobie Al Rayyan, stwierdziłam, że kupię sobie Be Afrique. Przecież są bardzo podobne. I rzeczywiście tak jest. Tylko że tutaj baza jest wytrawna, tu jest wetyweria. Te perfumy są bardziej uniseksowe. Natomiast Al Rayyan przez dodanie tych nut słodkich, kandyzowanych, cukierkowych, jest bardziej kobiecy i bardziej mi się podoba i lepiej mi się nosi niż Be Afrique, chociaż też bardzo je lubię. Pamiętam, jak kiedyś pisałam do dziewczyn, że te perfumy mogłyby być taką moją letnią sygnaturą. No wiadomo, że my sygnatury nie mamy, ale gdybym miała, to mogłyby nią być. Te perfumy bardzo mi się kojarzą z urodzinami moich chłopaków, ponieważ mój syn i mój mąż mają urodziny tego samego dnia i wyszliśmy sobie do restauracji i pachniałam tymi perfumami. I cały dzień wokół mnie roznosił się zapach tych musujących cytrusów i tego słodkiego rachatułkum. I jak wącham te perfumy, to się przenoszę do tego dnia. Te perfumy zostawiałam sobie na takie specjalne okazje, ponieważ 10 ml to jest bardzo mało. A tutaj w tym flakonie już, o, to mi hula wiatr, powiem Wam. O. Nie wiem, czy nie dokonałam ostatnich psików.
Są naprawdę ładne. Ale ładniejsze będą latem. Jeżeli to były ostatnie psiki, to teraz jest najwyższa pora, żeby otworzyć moje nowe pudełeczko z moimi nowymi perfumami. Mam je tutaj, jeszcze zafoliowane. Dokonam inicjalnego psiku. Porównam sobie z tymi starymi perfumami, zobaczę, czy zapach jest dokładnie taki sam, czy nic się nie zmieniło i czy na przykład nie będę musiała poczekać na to, żeby się troszkę zmacerowały, żeby dostały powietrza, jak to zwykle z nowymi arabskimi perfumami. Jeżeli folia będzie za mocno szeleściła i usłyszę to na filmiku, to wytnę ten kawałek. Zobaczcie, jakie ładne jest to opakowanie. Ono jest welurowe. Tutaj ma emblematy, które nie są naklejone, tylko są wytłoczone. Przepięknie to wygląda. No a Arabowie potrafią robić i flakoniki, i opakowania. Przy czym tutaj z tym flakonikiem wiecie, jak jest. <laughs> Nie moja estetyka. No teraz ich nie otworzę. O. Dobrze, że tego nie widzicie, bo mi wszystko wyleciało. Tak wygląda mój nowy flakonik. Wiecie, jak się cieszę z tego zapachu. Niesamowicie. A musiałam się spieszyć z zakupem i szybko podejmować decyzję, ponieważ w perfumerii, w której je zamówiłam, nie dość, że była dość przystępna cena, to jeszcze były tylko 3 flakony, a jak się zaczęłam zastanawiać, to już został tylko jeden, więc szybko musiałam podjąć decyzję. No to pierwszy psik zaraz będzie dokonany. Powiem Wam, że są ostrzejsze niż te moje. Bardziej cytrusowe i mniej słodkie póki co. Mam nadzieję, że nikt przy nich nie grzebał. No nic, muszę im dać czas. Na pewno opowiem Wam o nich latem, bo będę ich nadużywała. Teraz mam większe opakowanie, więc nie muszę się tego ograniczać. O, pomalutku wychodzą już nuty słodkie. Będzie dobrze. Ale powiem Wam, że bez testów tych perfum nie kupujcie. Bo tak jak każdy zapach, ten też polaryzuje. Wszyscy ci, którzy opisują te perfumy tak jak ja je czuję, czyli takie cytrusowo-słodkie, są zachwyceni tym zapachem. Natomiast dla niektórych to są perfumy bardzo piżmowe. Ja tu praktycznie piżma nie wyczuwam.
Inni porównują te perfumy do zapachu płynu do płukania tkanin i też są nimi rozczarowani. Więc testy, testy, jeszcze raz testy. Jak tylko będziecie miały ochotę kiedyś kupić te perfumy, to najpierw je przetestujcie. Ja w tym roku jestem bardzo zadowolona z prezentu na Dzień Kobiet, bo mój mąż tak nie bardzo obchodzi takie różne dni. Obchodzi je tylko wtedy, kiedy mu pasuje. Na szczęście w tym roku mu pasowało i mam flakonik swoich ukochanych perfum na lato. I to tyle w tym filmie. Jeden zapach, a i tak się nagadałam. A wy? Dostałyście coś na Dzień Kobiet? Chociaż powiem Wam, nieważne co dostajemy, czy to są czekoladki, czy kwiaty, czy perfumy, czy jest to po prostu poranny buziak z życzeniami. Najważniejsze, że pamiętają. Pozdrawiam Was serdecznie, do usłyszenia, do zobaczenia, buziaki, papa.